Ostatnio byłam w galerii na zakupach, więc zróbmy sobie taki mały haul zakupowy. I pierwszy to jest taki top i to jest Stradivarius i on jest tak zapinany na takie haczyki i z tyłu jak go się tak jakby zakłada jak kamizelkę, ale naprawdę jest bardzo fajny. Jedyny minus to te ramionczka troszkę spadają, także no ale wygląda naprawdę bardzo fajnie. Dalej takie jeansy z Zary, one są z taką szeroką nogawką i ona jest taka poszarpana, ale naprawdę bardzo fajnie wyglądają. Już Wam je mierzę. Plus tych spodni jest taki, że one jakby w pasie nie są takie obcisłe, wiecie? Jakby jak sobie siadam, to one są wygodne, także naprawdę na maksa polecam, bardzo fajnie wyglądają, tak z tyłu, z boku i z przodu. No naprawdę, jest po prostu krój <laughs> idealny do mojej figury, jest taki dopasowany, także naprawdę mega polecajka i kosztowały 129 zł chyba, a ten top 89. Top, t-shirt, ale on nie jest taki długi, tylko taki troszkę o krótszym kroju, ale to jest 100% bawełna i kosztował tylko 39 zł. I to jest Stradivarius, naprawdę 100% bawełna, no mega. Tak wygląda ten, ja sobie go wzięłam w rozmiarze M, bo nie chciałam, żeby on był taki obcisły i on wygląda bardzo fajnie, można sobie go też tak wystylizować i naprawdę jest bardzo fajny, ja go założyłam na ten poprzedniejszy top, więc to tak wygląda, ale jak za 4 dyszki, 100% bawełna, to jest jakiś hit i były też inne kolory i też zastanawiam się, czy sobie nie kupić. I dalej mamy taką czapkę z daszkiem, to jest Zara za 65 zł i ona jest taka fajna, ma tu takiego klipsa do regulacji i to jest taki bardzo fajny, sprany kolor różu i ona naprawdę wygląda super. Troszkę w tym świetle to nie wygląda za bardzo korzystnie, ale w takim świetle dziennym naprawdę jest bardzo fajna. Na lato, na słońce, na jakieś wakacje idealna. I ostatnia rzecz to takie buciki na obcasie i to nie jest taki duży obcas, także na maksa fajne są i to jest Stradivarius 130 zł, 129 i to jest takie fajne, że to jest takie mięciutkie, więc tutaj nic Was nie gniecie. To jest na takiej gumeczce, więc też na maksa wygodne i odkryta pięta na wiosnę, lato. Myślę, że do wielu kiecek, spodni, nawet jak sobie zmierzyłam, do jeansów i do t-shirtu, bardzo fajnie to wygląda. No i to wszystko, jeśli chodzi o moje zakupy. I dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych rzeczach i czy Wy też już kupujecie jakieś części garderoby właśnie na wiosnę.